Siemanko, dostałem pytanie, jak zrobić takie oto narzędzie, czyli łyżkowidelec. I już śpieszę z wyjaśnieniem. Na samym początku musimy wybrać drzewo. Najlepszy będzie miękki gatunek drzewa, bo będzie łatwy w obróbce. Miękkim gatunkiem będzie lipa, brzoza lub wierzba. Ja do swojego łyżkowidelca, którego teraz wykonam, wybiorę brzozę, bo jest akurat dostępna w tym rejonie, w którym się znajduję. I z takiego kawałka, jak tu widzicie, wyrzeźbimy zaraz łyżkowidelec. Jak to zrobimy, już Wam pokazuję co dalej. Teraz należy przebatonować nasz kawałek drzewa mniej więcej w takiej odległości. Musi zostać większa połowa. Oczywiście nie ma mniejszej bądź większej połowy, ale tak się mówi. Taki skrawek ma nam zostać. I teraz tutaj na tej części sobie wyrysujemy nasz łyżkowidelec i będziemy go rzeźbić. I teraz rysujemy sobie mniej więcej, jak chcielibyśmy, żeby ta, ten łyżkowidelec wyglądał. Teraz będziemy starać się to wszystko wydłubać, tak żeby zostało samo czarne mniej więcej i powstanie nam łyżkowidelec z takiego kawałka drewna. Przypominam, że to brzoza. Zaczynamy dłubać. Pamiętajcie, że przy tego typu pracach należy mieć rękawiczki, żeby sobie nie zrobić krzywdy w palce i uważać też na to, żeby nam się nóż nie ześliznął i żebyśmy gdzieś w nogę nie zahaczyli, i robić wszystko delikatnie i pomału. I tak po około czterech pięciu godzinach dłubania, rzeźbienia udało się zrobić łyżkowidelec. Do zrobienia tego łyżkowidelca użyłem takich narzędzi. Oczywiście można byłoby jeszcze użyć jakiegoś papieru ściernego, troszeczkę ją jeszcze dopieścić, ale finalnie wygląda ona w ten sposób.
Także serdecznie polecam sobie taką łyżeczkę samemu wystrugać, zrobić, pobawić się. Pamiętajcie tylko, żeby warunki bezpieczeństwa przestrzegać, rękawiczki mieć zawsze na sobie, bo łatwo się skaleczyć i być ostrożnym i uważnym przy dłubaniu przy tym i ewentualnie już w tej fazie końcowej, przy tym dopieszczaniu można ściągnąć rękawiczki, żeby tej łyżki nie brudzić. Tak więc trzymajcie się, bądźcie bezpieczni i silni. Na razie.